Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcinku będziemy sobie przechodzili tylko letnie parkoury, ponieważ lato się zbliża wielkimi krokami, więc trzeba coś nagrać z tego blockstarplanet właśnie o lecie. Więc no, zapraszam was na kolejny piękny odcineczek. Okej, więc jesteśmy już na parkurze i tutaj widzę, że na mnie czyhała lawa. A ja lawy nie lubię. Tutaj widzę, że jakby... No dobrze, chociaż, że tą lawę widać, ponieważ wiecie, no gdyby Demka tej lawy nie zauważyła, to by już zginęła. No i po prostu byłoby źle. Tutaj jesteśmy właśnie na takim arbuzowym starcie. Podoba mi się on, ale wiecie, Demka się nie da nabrać, ponieważ się jeszcze okaże, że będzie kluczyk. Sprawdzamy, czy jest klucz. Pyk, pyk, pyk. Sprawdzamy. Nie, nie ma klucza. No to spadamy sobie i idziemy sobie na takie tutaj słoneczka, na którym... Serio?
A few moments later.
Udało mi się. Udało mi się. Demka teraz będzie sobie przeskoczy. Pyk. Jesteśmy sobie tutaj na słoneczku. Dobra, dalej sobie skaczemy. Hop, hop, hop i hop. Ten odcinek będzie trwał wieczność. Tak, będzie. Ale wracając sobie, skaczemy sobie znowu po tych słoneczkach. Tak, wiem, wy z tymi się słoneczkami zanudzicie, ale spokojnie, spokojnie. Ogólnie możecie napisać w komentarzu, jakie macie plany na wakacje. Ja ogólnie jeszcze nie wiem, chyba gdzieś, nie wiem. Nie wiem szczerze, jakie mam plany. Ale dobra, jesteśmy sobie, już przeskoczyliśmy te całe słoneczka. Więc hop i hop. Ogólnie się cieszę, że już idzie lato, no bo wiecie, no. Lato to wraz z wakacjami idzie, a z wakacjami wolne po prostu. O, zobaczmy, co tutaj pisze lato. Lato, tak, widzicie? Widzicie, jakie letnie parkury Demka wybiera? <laughs> Hahaha. Dobra, jesteśmy sobie tutaj na bananach takich, dobra. Ale sobie skaczemy po nich. Hop i hop. I sobie jedziemy dalej przez ten parkour. Zobaczymy, czy uda ten parkour się Demce przejść. Zobaczmy sobie, takie ananasy. Dobra, wchodzimy sobie. Takie ananasy premium, bo z takimi oczami i z buźką taką. No, po prostu powiem, że ananasy premium tylko dla Demki.
Nie lubię ananasów, ale cicho. Przyjmę wszystko, hehe. Dobra, jesteśmy sobie tutaj w teleporterze sobie wraz na moim żółwiu, który mnie wiezie przez całą drogę. Ja nic nie muszę robić, tylko mnie żółw wiezie. Taki Demka ma luksusy po prostu. Dobra, ale ogólnie tutaj mamy właśnie, skaczemy sobie po arbuzach. Znowu takie, wiecie, takie premium, ponieważ mają takie oczy. Zobaczcie, jakie oczy one mają. Dobra, papa arbuzy było miło poznać, ale ja muszę uciekać. Tak, tak, tak. Hop i hop. Co się tutaj przed chwilą stało? Nie no, byłam tak daleko w parkurze. Nie no, nie. Nie, nie, załamałam się. Po prostu się załamałam. Serio, załamałam się. Nie, nie. Hop, hop, hop. Nie, po prostu. Ech, ta Demka i jej żółw. Żółw, słuchaj, żółw. Naucz się lepiej iść, tak. Lepiej mnie noś, bo wiesz. Jeżeli Demka nie przejdzie parkouru, no to nie będzie wypłaty. Czy ten żółw w ogóle chce tą wypłatę? Nie wiem. Nie mam po... Chyba nie. Tak, nie dam mu wypłaty. Nie ma wypłaty, żółw. Nie ma, nie ma wypłaty. Nie chcesz przejść parkouru, no to nie ma wypłaty. Co jest? Nie no, ja bym musiała jakieś tam, wiecie, zakłady z żółwiem tam zrobić, wiecie, układy, żeby mnie on dobrze niósł po prostu. No, no, no. Czemu ja nie umiem przejść takiego łatwego parkura? Jedyne, co muszę robić, to skakać po takich słoneczkach. Po prostu nie wiem. A i ogólnie mój głos może być troszeczkę, troszeczkę, tak troszeczkę dziwny, ponieważ nie wiem co, ale mam taką jakby alergię, dlatego wiecie, dlatego mogę trochę mieć dziwny głos. Plus mogę czasem pić, ponieważ mam wodę, ponieważ u mnie, ja po prostu umieram tutaj. Po prostu umieram, serio. I ja nie wiem, jak ja jeszcze żyję, jestem w stanie mówić do was. Naprawdę nie mam pojęcia. Ale dobra, znowu sobie skaczemy po tych ananasach premium, co mi się podoba. Dusić się zaczęłam. Boże, Boże święty, co to jest? Dobra, skaczemy sobie dalej, tylko niech Demka się napije. Tam mówiłam, że się napije. Okej, jestem. Już się napoiłam, nawodniłam się, wy też się nawadniajcie, bo właśnie w lato trzeba się nawadniać. No, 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 nawadniajcie się, nawadniajcie się, a ja tutaj, ja pełna energii już wróciłam do życia. Biegniemy, przechodzimy ten parkour.
Uuu, po takich cytrynach skaczemy teraz. Uuu, nowość taka oraz zniknęła ta woda. No bo jesteśmy na jakby wyższym piętrze, ale dobra. Ale się boję tej lawy. Lawa, proszę nie zabijaj mnie. Uuu, a co to? A, lody. Lody na patyku. Lubicie lody na patyku? Nie! Przed metą! Przed metą zginęłam. Przed metą. Nie, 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 nie. Ja na to nie pozwalam. Nie, wychodzę. Wychodzę. Żółwy, wychodzimy. Wychodzimy. Nie, ja mam dość. Okej, jesteśmy sobie na następnym parkurze. Mam nadzieję, że ten parkur przejdę. A ty, drogi widzu, kiedy ja przychodzę ten super parkur znowu, no nie, nie, nie znowu, bo pierwszy raz go przechodzę, ale wracając, czas na reklamę Bajdemka. <clears throat> Nudzi ci się? Chcesz popisać po prostu sobie na jakimś serwerze Discord oraz chcesz zawalczyć z Demką? Mam cię! Dołącz do mojego serwera Discord, nazwa to jest Kamyki Demki, a ja tutaj sobie przechodzę parkour. W tym czasie możesz sobie dołączyć, tam w opisie jest link. Możesz sobie zawalczyć tam z Demką. Zobaczymy, kto wygra. No i ja myślę, że ja wygram. No, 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 tak, tak. <laughs> A ja już przechodzę do parkouru i koniec reklamy, możecie już normalnie oglądać. Uuu, rekord dzienny aż dzięki tej reklamie. Nie no, nie no, full wypas. Dobrze, więc jesteśmy sobie na kolejnym letnim parkurze. Tutaj widzę, że jest taka atmosfera, nie no, podoba mi się. Sobie polubimy zwierzątka oczywiście, no bo wiecie, kryształki muszą być. O, mróz dostałam. Tej, idealnie dla mnie, bo ja potrzebuję tego mrozu, ale na lodowiska nie chodzę, bo wiecie, lato jest, hehe. He. Wiem, że się nie zaśmialiście, dobra? Udajcie, że się śmiejecie, chociaż żeby mi smutno nie było, dobra? Proszę. No, no, dobra. <laughs> Hehehe. Ha, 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 razem się śmiejemy. Dobra, idziemy sobie. Tutaj widzę, że są hamaki. Hamaki idealne dla mojego spoczynku, wypoczynku sobie. Hop, hop, o, nie, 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 nie. Bo tutaj jest lawa. Muszę unikać tej lawy, ale dobra. Sobie już chwilkę odpoczęłam. Wzięłam sobie kluczyk. Ja tutaj po prostu... Nie! Dobra. Kluczyk sobie wzięłam po prostu, ale wiecie, nie komentuję tego. Dobra, hop, hop. Jak ja szybko umiem. Nie, Tesla, nie, Tesla, nie. Nie, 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 to ja już zginę. To jest już pewne. To jest już pewne. <gasps> Ja żyję. <gasps> Ja żyję i ten parkour przechodzę. O wow, nie no. Aż się wody napiję.
Okej, napiłam się. Kontynuuję od kryształu i robimy tą misję. Robimy, robimy z tą misję. Robimy. Tak. Mam jedną kreskę, nie uleczamy się, bo wiecie, my na kozaka. My jesteśmy tacy pro, że na 1 HP spokojnie przejdziemy. Pyk. No i meta. I kolejny rekord dzienny, aż dam lajka. No, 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 no. Więc no, to by było na tyle w dzisiejszym pięknym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi się szczerze bardzo podobało, więc zostawcie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie widzieć więcej takich filmów oraz możecie zajrzeć na poprzednie filmy, jeżeli jeszcze nie macie mnie dość. Ja się z Wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie do końca. Tutaj macie medal, pochwalcie się nim koniecznie w komentarzu, nie ma, że nie, ponieważ sobie będziemy patrzyli, że czy jacyś widzowie nie oglądają do końca odcinków, a komentują, no to nie, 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 nie. Pochwalcie się medalem w komentarzu, nie musicie emotki szukać, tylko wiecie no, wiecie o co chodzi, zresztą po prostu się pochwalcie, haha, hehehe. Więc no, to by było na tyle. Dziękuję bardzo Wam za oglądanko. Życzę miłego dnia, wieczora, nocy. Dziękuję, dobranoc.